I got the bam, bam, bam. Baby, we no prisoners. We got the power in our hands. Don't even think we can be made to I got the bam, bam, baby. I got the
Jest i Fanny, jest prawidłowy build na tą grę, e, więc można się przywitać. Siemaneczko, e, z tej strony Acner. Witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj Fanny wleci, e, giereczka oczywiście jest z widzami, poziom Legend Epic, czyli e, tutaj będzie po prostu taki schyłek Epic Legend, ale zakładam, że przeciwnicy e, są czysto z legendy, co zresztą zobaczyć e, będzie można po place'ach już, że coś tam mm, grają. Tak myślę, że też piki mają niezłe i też emblemy już widać, że mają w miarę, w miarę niezłe te emblemsy, więc e, zobaczymy. Przy Fanny oczywiście zawsze zaczynamy od pierwszego skilla, e, tego tornado. E, od bufka zaczynamy, to są wszystkie takie wiadome podstawowe czynności. Słuchajcie, dla Fanny e, moim zdaniem opłaca się kupować najpierw item do dżungli, e, ten drugi poziom, bo Fanny po prostu robi dużo jungli. Każda fanka, która jest, e, coś tam ogarnia i wie o tej postaci e, dosyć dużo, wie, że mm, jest ona szybka i może szybko po prostu e, pojawiać się przy stworkach także e, dżungli, więc e, jest ta farma szybka. Ma do tego też takie skille, które po prostu pozwalają jej na szybki e, clear wave, więc jest po prostu idealna mm, pod tym względem. Zobaczcie, ja już jestem przy stworkach, nie? Więc tutaj szybciutko możemy sobie farmić, dlatego się opłaca drugi poziom itemu do dżungli. Ja wolałbym być solo na topie, bo wydaje mi się, że tutaj z Gato się nie zgramy. Zawsze na drugim levelu zajmujcie tą pozycję, gdzie ja teraz jestem i szukajcie po prostu przeciwników, bo można ich łatwo zabić, nie? Zobaczcie, to są tak naprawdę dwa double kille. Gdyby nie ten fakt, że Alucard miał e, tą barierkę, to miałbym po prostu dwa darmowe kille plus buffa, bo ja tego buffa e, także udało się wziąć. Jak widzicie, Selenka jest A F K, mm, prawdopodobnie coś z internetem, o właśnie e, wrócił. Jest troszeczkę w plecy, więc e, ten mid, e, mid nie ma co liczyć na gangi od mida. Ja będę mm, przeciwko dwóm osobom pewnie przez dłuższy czas, więc muszę sobie po prostu jakoś poradzić. E, mamy już kraba, więc jesteśmy z góry do przodu.
Jak widzicie, mam już czwarty level, ale za mało energii, żeby ich po prostu zabić. I tutaj ten właśnie nerf, który kiedyś został sprowadzony jako plaga, jest po prostu odczuwalny dosyć mocno. Dlatego, słuchajcie, trzeba oszczędnie z energią. Jeżeli chcemy się bić, to najlepiej być na to przygotowanym i patrzeć na swoją energię. Tak jak widzicie, ja już teraz tą energię zbieram i po prostu czekam, aż się przeciwnicy tutaj zbliżą do mnie. Jestem teraz przygotowany, nie? Żeby tutaj kogoś zabić. Odpuścili mi w sumie słusznie, bo myślę, że jestem w stanie zabić tą Hanabi. Myślę, że to byłby one shot. Dwie linki Ultimate Q. Ten pierwszy skill oczywiście. To jest, wiecie, dwie linki. No. Druga linka Ultimate i pierwszy skill, nie? I wtedy możesz kogoś zone-shotować, nie? Ale potrzebujemy buffa, żeby im tutaj dorównać. I tego buffa sobie weźmiemy. Słuchajcie, tutaj się strasznie tutaj góruje Gusion, już silny jest i Selena tutaj widzę już nie radzi sobie, bo jest strasznie do tyłu i po prostu nie potrafi sobie poradzić z tym. Najlepiej, słuchajcie, jest jak jesteście właśnie do tyłu, wiecie, że jesteście do tyłu, bo nie awkowaliście przed trzy minuty, nie? Pierwsze trzy minuty, które są e, tak naprawdę najważniejsze, zwłaszcza dla takiej postaci jak Selena, to najlepiej po prostu starać się jak najwięcej farmić, e, gdzieś tam rzucić stuna na przykład tą Seleną, ale nie, nie wchodzić jakoś głęboko, bo wiadomo, że małe szanse są, żeby zabić. Tutaj zobaczcie, jaką fajną, jaki fajny gang zrobiłem, gang w sensie zasadzkę. Osłabiłem ich, wiedziałem, że tam już raczej nikogo nie zabiję, więc zabrałem im po prostu taktycznie stworka. I teraz znowu tu energię zbieram, żeby zabić i zabijemy tego Alucarda. Świetnie. I mamy tutaj już jednego killsa, jesteśmy bardzo do przodu. Ona nawet jakby zaczęła teraz kraba, to właśnie jest ogromny plus fanny, że jak ona nawet by zaczęła teraz kraba, ta Hanabi, to ja tam zaraz będę, ja zdążę jej tego kraba zabrać, nie? Jeżeli chodzi o samą mechanikę Fanny, to nie ma co tutaj tłumaczyć. Jeżeli chcecie się nauczyć lub po prostu to jest dla was czarna magia, ale macie naprawdę ochotę i motywację, żeby nauczyć się grać Fanny, to musicie niestety dużo ćwiczyć tą postacią, e, ogarnąć sobie jakieś poradniki z mechaniką Fanny. Nie, nie sam gameplay, bo z gameplaya po prostu ogarniecie takie już bardziej zaawansowane rzeczy. E, więc trzeba zacząć najpierw od tych podstaw. <clears throat> Pogodzić się z tym, że się nie umie na razie danej, danej postaci, a jest ona po prostu trudna.
E, więc e, <clears throat> tak, więc sam widzicie, to jest e, szybkie combo. E, dwie linki, ult linka na przykład i Q, nie? Ten pierwszy skill, nie? Albo na przykład dwie linki, ult, Q i linka jeszcze, nie? I wtedy już wychodzimy też przy okazji. Więc widzicie, ja wam nawet powiem, wy możecie po prostu nawet nie wiedzieć, o co chodzi, nie? A jakaś ogarnięta osoba, która już ma na przykład pięćset gier, powyżej pięciuset gier, Fanny będzie już wiedziała, o co mi chodzi, nie? Tutaj wyżej start, stracimy niestety. E, to jest problem Fanny, jak jest solo na dwie, na więcej niż jedna osoba i zabije tylko jednego z nich. Że on, ja muszę wziąć buffa, tak? Czyli jakby mam taką, zawsze mam taką dziurę jakby na topie, że muszę z tej linii e, zejść. I teraz mi się już nie opłaca na topie siedzieć, tylko pomogę mojej drużynie. E, tutaj spróbujemy tego Gusiona ogarnąć, bo wiem, że jest sfidowany strasznie, więc spróbujemy go zabić. On już nie żyje. Więc mamy Gusiona. Świetnie. Tertla tutaj kurczę robią. E, dobra, mamy tego Minno. Myślę, że go tutaj zdejmiemy już. Więc fajnie. I teraz mogę wrócić na moją linię. E, więc świetnie, tam zaraz Alucard pewnie się pojawi, ale to nic, damy mu radę. Teraz po prostu zrobimy mu one shota, bo jesteśmy troszeczkę sfidowani. Kraba jeszcze nie ma na topie, więc z tego też pilnujemy. To wszystko musi być w głowie, tak? Musimy się spodziewać, że zaraz będzie krab. E, tutaj może ktoś być, zbieramy energię. A jak gdzieś potrzebujemy szybko dojść, to wiadomo, że linkę używamy. Tutaj jak ktoś przyjdzie do mnie, to on po prostu zginie. Jestem, to jest bardzo dobra pozycja dla Fanny. Tutaj właśnie to miejsce, nie? Jak stałem tam dokładnie między tymi dwoma ścianami, to jest idealne. O, tutaj też jest dobra, nie? Zobacz, jestem w krzakach, nic mi nie zrobią. I tą dobijemy sobie na spokojnie, nie? Polatam troszeczkę, pokażemy jej skilla i mamy e, dodatkowe dwa killsy, więc już jesteśmy naprawdę, naprawdę sfidowani. Mamy siedem killsów. Jest to po prostu mega, mega dużo, więc e, chodzi o to właśnie Fanny, żeby to early game wygrać. Kiedyś, e, słuchajcie, mówiło się, że Fanny ma e, słabego late'a i to jest jej jakby problem. I w sumie jest to prawdą, ale nie do końca, bo dla dobrych Fanny to już nie jest problem. Wiecie dlaczego? Słuchajcie, bo Fanny po prostu grają wtedy pod split push, czyli, czyli zabijemy tą Hanabi i zobaczcie, już jestem tak sfidowany, ale już chyba tutaj nie przeżyjemy niestety. E, słuchajcie, do czego zmierzam? Słuchajcie, split push. No nic się nie stało, wiadomo, że każdy nie, nie przewidzisz wszystkiego, tak? Wiadomo, że jedną osobę zabijesz, druga ci dobije, tak samemu nie da się wygrać.
Ale do czego, słuchajcie, zmierzam? Fanny ma też niezły late game. O, fajnie, że tutaj zabili Gusiona. Dlatego, że można grać nią pod speed push. Możecie tak naprawdę, słuchajcie, wasz cztery osoby z waszej drużyny mogą bronić jednej wieży na midzie, czyli tak naprawdę, czyli tak naprawdę ty jako dobra Fanny jesteś w stanie, słuchaj, obronić dwie wieże naraz. Ja nie żartuję, możesz puszować dwie wieże naraz. Bota na przykład i topa i tak naprawdę jesteś też nieuchwytny. No bo kto cię złapie, jak umiesz latać, tak? Widzisz, ktoś do ciebie podchodzi, to od razu e, używasz linek swoich i uciekasz, nie? Więc nic ci nie zrobią. Tutaj się wbijemy już głębiej, widzę, że jest... Możemy tutaj ładnie, bo fajny damage mamy, więc nawet się opłacało tego Minosa, który ma jedyny ma C C, zone-shotować, nie? A tutaj zabrakło energii. Troszeczkę energii, jakbym miał więcej, to bym fajną robotę mógł zrobić. Ale, ale cóż więcej zrobimy. Tutaj Gusy nas złapał, więc on nas będzie chciał wbić pewnie. Chyba nas... Nie, nie dam rady już tutaj e, go zone-shotować. Za mało H P i chyba nie mam jeszcze Aksa. Dopiero teraz będę e, budował Aksa, więc na spokojnie. Teraz jak już zbuduję Aksa, to będę dosyć, dosyć silny. E, będę się fajnie leczył z nich, bo tak jak mówię wam teraz, tylko Mino w sumie dla mnie zagrożenie, więc e, jak go ominę, jego ulta, to jestem w stanie naprawdę sporo, sporo zdziałać w tym fajcie. A nawet może by się udało ich samemu tam ze dwie, trzy osoby ściachać, to już byłoby po prostu ideal, ideolo. Fajnie, słuchajcie, że moja drużyna, właśnie to są moi widzowie też, e, więc ja gram tutaj, wiadomo, że grę z widzami. Ja teraz w sumie generalnie większość gier to będę grał z widzami, jaką będziecie widzieć na YouTube. E, co tu chciałem powiedzieć? Fajnie, że zos-, zostawiają mi buffa, nie? To są już ogarnięci gracze. Moim zdaniem fajnie grają dosyć. E, wiadomo, że tam nie wszyscy buildy mają w porządku na tą grę. Ale nic, ale nie damy rady. Tutaj zgasimy tą Hanabi. Dawaj Hanabi. O, widzi-, widzieliście to? Widzieliście ten damage? Widzieliście to? E, trochę grid poleciał z mojej strony, kurde, Mina się uleczył. E, no, słabo tutaj co grałem. E, szczerze powiedziawszy, więc e, tak jak widzicie, tak każdy popełnia błędy. Tak naprawdę w ogóle powinienem e, tam e, nie używać ulta na tą Hanabi. Mogłem ją po prostu złapać e, dwoma linkami i użyć ulta już na Minosa i zgasiłbym dwóch na sto procent, ale tak jak mówię, adrenalinka i czasami po prostu nie przewidzisz swoich y, ruchów sam i popełniasz po prostu y, błędy, nie? Każdemu się zdarza. I tak jak widzę, znowu jest idealnie mój bufek, nikt mi go nie zabiera, więc jest to po prostu bardzo przyjemna giereczka dla mnie.
Mam nadzieję, że mi się odpłaca za to e, gameplayem, że tutaj na pewno coś, jakieś swoje cegiełki dołożę, e, że wygramy dzięki temu grę. E, nie obawiam się, słuchajcie, late'a, bo tak jak wam mówię, tam Mino jest dla mnie największym problemem, więc się nie obawiam tego. Ale pff, kurde, jak on, on jest strasznie tankowaty ten Mino i on używa ulta. I wszyscy podskakują, kurde, a ja za wcześnie tam w niego wbijam z myślą, że ja go zone-shotuję, ale, ale nie daję rady po prostu, wiecie, mamy taki piki też, że nie mamy A D carry. E, a ja koniecznie po prostu widziałem, widziałem potencjał tutaj fanny na, na, na nich, więc są fanny piknąłem. Mamy za to maga, tak naprawdę mamy dwóch magów i im ciężko po prostu tego Minosa zone-shotować. Jest naprawdę tankowaty, ma zapewne wysoki emblem, więc jak widzicie, naprawdę emblem daje przewagę. Więc, więc, więc pamiętajcie, że emblemy to jest klucz, klucz, klucz. A to jak go, go użyjecie, to już wasza sprawa oczywiście, tak? Ale jest to klucz. Jest to klucz do, do lepszej, lepszej gry na pewno. Jeżeli jesteś w Epiku, tak myślę, że do, do Epika i chcesz się nauczyć fanny grać, jesteś, nie wiem, w Grandmasterze, Masterze lub nawet poniżej, chcesz się fanny nauczyć, to jest to trudna postać bardzo, ale na pewno jest bardzo przyjemna i, i miło się nią gra i, i jest na pewno silna e, w tych niższych rangach zwłaszcza. Słuchajcie, dlaczego? Dlatego, że w tych niższych rangach rzadko kiedy pikują C C. Dobra, polecimy teraz na team fight. Zobaczymy, co tutaj ja wymyślę. Uuu, tutaj, tutaj, ja zobaczcie, Gato wbił cztery. Bum, bum. Dobra, tripla. Ajajajajaj, tutaj mogła być Savage. Ale, ale cóż, jak widzicie, właśnie widzicie, jaki potencjał, nie? Tutaj Mino nie zdążył skastować ulta i sami widzieliście, co zrobiłem. Wykorzystałem to, tak? Ja po prostu spamowałem jeden, jeden skill, tą linkę jakby w, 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 w ścianę, nie? I teraz zobaczycie, zobaczcie, minionek ma mało H P, nie? Słuchajcie, ja się teraz poświęcę, ja stankuję tą wieżę. Zobaczcie sami. Ja ją po prostu stankuję, nie? Bo ja chcę spuszować jak najwięcej, więc e, to jest opłacalne, jak widzicie. Dzięki temu, słuchajcie, weźmiemy sobie wieżę. Mam nadzieję, że weźmiemy. No nieważne, ale damy radę na pewno, nie? Tutaj ja uciekłem, bo ja szybciutki jestem, ale czy Gato e, z tego wyjdzie, to no niestety nie wyszedł z tego. Gato mam buty na mana regen, e, co odradzam mu totalnie. Nie wiem, czy, czy to jest dobry pomysł, żeby tankiem, e, który opiera się na tankowatości tak naprawdę, kupować buty na manę. Ale okej. I w sumie to na, masz takie skille, że nie potrzebujesz jakoś mega obijać przeciwników, tylko chronić swoich sojuszników lub po prostu rozpoczynać teamfight z ulta, nie? A na ulta co tam, przecież nie potrzebujesz nie wiadomo ile many, nie? Bufek nam się skończył, mam takie obawy, że nam, mi będą chcieli wziąć tutaj, więc szybciutko go sobie weźmiemy. W sumie też się nawet nie muszę cofać, tutaj sobie odpuszujemy bota, weźmiemy farmę troszeczkę, na midzie się biją, widzę. Tam Gusion szaleje dosłownie, więc ciężki orzech do zgryzienia. Czy oni biją Lorda? Nie wiem właśnie, zastanawiam się, czy oni biją Lorda. Jeżeli tak, to może być tutaj dla nas problem. Ale ja chyba tam więcej nic nie zrobię. Mogę się wbić. Zobaczymy, czy coś konkretnego zrobię. Angela od razu spierdziela, Jesus. Uff, ale, ale zobacz, zobacz jakie, jakie obrażenie ma Fanny. Po prostu ogromne ma to obrażenie, nie? E, bo pamiętajcie, słuchajcie, że Fanny z każdym tornado, które jakby wejdzie, nie? Ona się ładuje tam do trzech, do pięciu razy, nie? I czym więcej razy jesteś naładowany, tym więcej e, obrażeń bijesz z ulta i dostajesz energii w zamian też, nie? Bo za ulta tracisz energię, ale też zyskujesz, nie? Tutaj nie mamy energii, więc dobrze, że ta Hanabi użyła ulta, nie? Więc dobrze wyszło. Miło z jej strony, bo zużyła w sumie e, spela, bo ja tam nie byłem w stanie nic zrobić. Tutaj Gusion widzę, ogro... Zobaczcie, on one-shotuje ich wszystkich, nie? Ogromne ma ten, to obrażenie, nie? Lorda kurczę robią, ale no właśnie. Ja już tutaj nic nie zrobię. Niestety. No Gusion na szczęście e, jestem w miarę bezpieczny tego Gusiona, bo on za wiele mi nie zrobi, już mam full builda. Więc będziemy próbować jak najszybciej tutaj odpuszować miniony. Ja sobie właśnie zajmę tutaj już miejsce na mojego buffa i pójdę na bota. Na bocie będzie mi dobrze. Ja będę mógł nawet, będę w stanie spuszować, a lepiej, żeby moja drużyna poszła na lorda, bo ja to będę po prostu useless. Lepiej, żeby sobie właśnie zrobić tego splita, o czym mówiłem, że Fanny jest dobra do split pusha w late game'ie i w sumie sam na sam, jak jakaś Hanabi będzie, czy, czy jakiś target, który ma mało H P, to ja po prostu takiego targeta szybciutko zjem dosłownie, nie? Kurczę, tylko tutaj już kilka osób się zbiera. Mam nadzieję, że jak, jak Mino tutaj nie będzie, to jestem w stanie naprawdę zrobić fajną robotę. O, Hanabi już zjedzona.
E, tylko jest Mino, kurde. Mógł... Tutaj mogłem, kurde, uciekać. Powinienem uciekać. A ja zostałem i ja chciałem pokazać, że tutaj, kurczę, no wiadomo, żebym nie dał rady w sumie. No, po prostu za, za, za dużo sobie wyobraziłem, tak? I każdy, myślę, że nie, jedna, nie jeden z nas, nawet jak to oglądasz, to myślę, że nieraz miałeś taką akcję, że myślałeś, że dasz radę, ale nie dałeś rady. A później sobie tak myślisz, kurwa, przecież wiadomo, żebym nie dał rady. Przecież jak ja mogłem dać radę sam na cztery osoby, nie? Nie, no wiadomo, że są jakieś akcje, ale to po prostu... Gdyby, słuchajcie, gdyby ten Mino nie miał, nie miał, nie miał um, stuna w ogóle żadnego, gdyby oni nie mieli żadnego stuna, to myślę, że dałoby jeszcze radę tam, nie? Ale tak to to lipa, nie? Bo ten Gusion jest naprawdę sfidowany i on w sumie to mnie one-shotuje, tak jak każdego innego damage dealera w mojej drużynie. Tutaj mamy przewagi, że na midzie u nich już ten, ta wieża jest zniszczona tak naprawdę, więc tam jest jedyny strzał i, i, i mamy super minionki, więc to nam na pewno da przewagę. I bum. Ach, kurde. Hanabi nie dałem rady ściągnąć, nie? No ogólnie to mentalnie to chciałem już Hanabi zabić, ale, ale się nie udało, nie? Niestety ciężko Fanny dać lock mode'a. Mam, mam nadzieję, że ten Mino w końcu umrze, kurczę, bo on coś nie chce umrzeć. Więc widzicie, nie mamy A D carry i jest tutaj właśnie problem late game, że nie mamy A D carry. Ale myślę, że nadrobimy to. No a tutaj myślałem, że ta Angelka jeszcze jakoś przeżyła, ale tutaj został Gusion zbejtowany i został zone-shotowany, więc myślę, że tutaj będzie już końcóweczka gry i zakończy się ona sukcesem, że wygramy. W sumie zasłużyliśmy na tą wygraną. Mimo że tamci nawet nie tak tragicznie gra jak na legendy poziom, to myślę, że całkiem dostatecznie. Dostatecznie, tak bym to nazwał, nie? I boom. <gasps> Nie! Otwieram oczy. Żyję. Zajebiście. No więc tak, słuchajcie, Fanny, kolejne o w sumie gameplay, gdzie widzicie, jak ja myślę, jak ja nią gram. Myślę, że warto posłuchać. Nie jestem jakąś, tak jak mówiłem wam już kiedyś, nie jestem jakąś pro fanny, ale jakby widziałem już tyle tych Fanny i jakby czasami nawet oglądałem, jak te prosy grają tą Fanny, to jednak coś można się od nich nauczyć i to, co ja się nauczyłem, to próbuję przekazać wam, więc jak chcecie, skorzystajcie, jeżeli nie, to już, jeżeli nie, to już wasza sprawa. Ja lecę i dzięki wielkie, mam nadzieję, że wam się podobało. E, właśnie jeżeli chodzi o subskrypcje, słuchajcie, ja te subskrypcje zrobiłem publiczne, ale nie wiem, o co chodzi i one wam się nie pokazują. E, w tym tygodniu, dzisiaj jest już poniedziałek, to przez ostatnie pięć dni tam chyba doszło sześćdziesiąt prawie subskrypcji, więc jest już pięćset sześćdziesiąt subskrypcji od ostatniego tygodnia. Chyba z tydzień temu zrobiłem subskrypcje publiczne.
Nie, nie wiem, dlaczego nie pokazuję ich. Nie wiem, o co chodzi. Tak czy siak, dzięki wielkie i siemaneczko, do następnego i yo.